No to cześć, otwórzcie razem ze mną paczkę ambasadorską. Spróbuję tak, żeby jej się nic nie stało. No i mam tępy nóż już. Okej, mamy całkiem dużą ilość akcesorii. Prawdopodobnie. I to wszystko. I dobra, zaczynamy od prawdopodobnie lonży. Mi się wydaje, że to jest lonża. Lonża z skóry. Półmetrowa. Albo uwiąz skórzany też może być. I jak widać, jest to szyte i prawdopodobnie szyte na maszynie. Więc jest... Napisz mi, czy to jest lonża, czy to jest uwiąz skórzany, czyli taka jakby do prezentowania Arabów mi się taka smyczka kojarzy z tym. Tutaj mamy kordeo, ale na plusik, że jest szyta. Mamy też kordeo z mocnym takim splotem z włóczki. Fafrocla to standard. I z takim końcówkiem zaplątanych. I w moim rozmiarze tak bardziej pasujące na właśnie konie A4 malutkie albo właśnie A5. Tutaj mamy właśnie liścik, od kogo to jest prawdopodobnie. No. Dobra, jakoś nie, jeszcze nie. Dobra, teraz się dostałam. Mamy tutaj pierścionki, prawdopodobnie ręcznie robione z tych koralików. Czy to jest mój rozmiar? Wydaje mi się, że tak. No, mój rozmiar. Więc idealnie mi pasuje, tak powiedzmy. No jaki by tu palec? Ja mam chyba ten mniejszy. O, idealnie pasuje. <laughs> Tylko tu jest za szeroki. Tu. O. To jest takie jakby, nie wiem, ósemka moim zdaniem. <laughs> Czyli mój rozmiar. Tutaj mamy motylka naklejkę.
I mamy w końcu liścik. A, to jest Megan. Boże, zapomniałam. Znaczy ja wiedziałam, że paczka... Halo, wyłoszcz. Ja wiedziałam, że paczka idzie, ale nie wiedziałam dosłownie od kogo, bo chyba kojarzy mi się, że masz na imię Gabi, co mi pisałaś, ale nie wiedziałam, jaka nazwa, więc już macie i zapraszam do jej TikToka, Instagrama, Vinteda i YouTube'a. A ja postaram się ją tutaj na YouTubie oznaczyć. Więc możecie jeszcze sobie cofnąć i wrócić do tego, jak pokazywałam. Tutaj mamy cukierki mega kwaśne. Ja nie lubię z reguły kwaskowatych rzeczy, ale wiem, kto będzie lubił, czyli mój chłopak bardzo lubi kwaśne rzeczy, więc jemu się bardziej spodoba niż mi. Chociaż spróbuję. Ale się zakwaszę. <laughs> O, kolejny liścik. Hejka, oto kolejna paczka, która ci wysłałam. Mam nadzieję, że rzeczy ci się spodobają i że będą się przydawać. Chyba. Dobrze napisałam? Przydawać? Miłego rozpakowania i miłego dnia. Ja się staram rozczytać, bo piszę w podobnej formie, też tak bazgrolę, ale czasami ja nie jestem w stanie rozczytać własnego pisma i napiszcie w komentarzu, czy jak pisaliście w szkole na szybko, to też bazgroliliście tak, a potem przychodzi do tablicy i mówi taki pani, a weź to rozczytaj. <laughs> Nie umiem. Więc zaczęłam paczkę otwierać w całkowicie innej formie niż powinnam, czyli zaczęłam od tego, a tylko później dowiedzieliśmy się, od kogo to. Tu mamy też naklejki. Naklejeczki, naklejeczki, koniki. Mamy dwa koniki i motylek. Czy ja widzę czapeczkę? A, kordeo. Jak kordeo, jak to jest czapeczka? To jest czapeczka. <laughs> Albo, że ja nie wiem. Mi się to wydaje, że to jeszcze... A nie, to kordeo jest. A no, no. Szydełkowe kordeo. Zaraz najmniejszego gagatka, jakiego wzięłam, to jest chyba najnowszy model konika, który jest uszyty, ale na nim fajnie wygląda właśnie ta szydełkowe kordeo i w ogóle wygląda jak taki strój dla Araba i w ogóle ten koń jest Arabem, więc idealnie dla niego pasuje. Jeszcze taka prezenterka. Właśnie, jak robisz takie rzeczy, to spróbuj prezenterki robić. Właśnie też w takim zestawach, bo to te rzeczy są najczęściej takie chyba szydełkowe, mi się wydaje. Ojej, nigdy nie widziałam zestawu arabskiego w rzeczywistości. Zawsze gdzieś tam na jakichś filmach i tak dalej, i tak dalej. Ale no. Ale mamy jeszcze drugie kordeo i wygląda one w taki sposób. No i to idealnie właśnie pasuje na taką A4. Ewentualnie moim zdaniem by pasowało, jakby było... Jeżeli ktoś lubi luźne kordea, to fajnie też pasowałoby na A5.
Bo to jest na przykład czwóreczka. Jeżeli chodzi o paczuszkę, no to wygląda ona w między innymi taki sposób, że mam właśnie naklejki, kordeo, drugie kordeo, <laughs> ląża, uwiąz, jedno albo drugie. <laughs> Nie jestem niestety w stanie przypiąć, bo nie mam żadnego kantara w tym momencie, więc niestety nie jestem w stanie pokazać. Mamy też liściki, no i coś na słodko albo kwaśno, <laughs> bardziej na kwaśno. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i oczywiście wpadniecie do Megan. Jezu, nie leci. A, jeszcze mamy pierścionki. No i oczywiście wpadnijcie do Megan. A jeżeli chodzi o pierścionki, to one pójdą w miejsce, gdzie są wszystkie pierścionki od widzów. To mam taki kącik różnych rzeczy i między innymi są tam od Was widzów, którzy mi wysyłali paczki, no to mam tam bransoletki i takie rzeczy, więc gdzieś tutaj popcham to tam. O, bo gdzieś tam pod końcem takowe rzeczy sobie leżą. I tam jest ten bubuś, nie wiem od kogo już. No i fanarty są w kopercie. A, i jeszcze od moje, jak to nazwać? Te zdjęcie <laughs> od Rico. Znajdziecie coś swojego?